Siemano widzowie, witam was na kolejnym filmie. A to jest odcinek z Minecrafta i to jest odcinek z mojego świata, widzowie. Dlatego tak, jakby to jest mój i mojej kuzynki świat. Widzowie, widzicie, że jakby to nie jest serwer, to jest normalny świat, widzowie. No tutaj możecie to widzieć. No i tak, widzowie, jakby to jest świat. I tutaj nie używamy komendy, niby ja tam mam niby dostęp do ten jakby konsoli, w sensie wiecie, mamy komendy, ale no wiecie, o co chodzi. Tak to ten, nie. Nie używam po prostu, ale wy oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba, bo mamy ten świat w planach na serwer przełożyć. Ale wiecie, to dla felacji nie będzie z widzami serwer, ale na razie to jest świat. Dobra widzowie, jakby tutaj jest mój domek i tu jest domek mojej kuzynki. Jakby przejęliśmy domki, może sobie kiedyś wybuduję. Co jest, widzowie? Dobra, jest wszystko jest już dobrze. No widzowie, ogólnie fajnie jest. Tylko tutaj pójdę do domu mojej kuzynki. Tutaj jakby taką ścieżkę sobie zrobiłem, jakby taką wioskę. Tutaj jest jakby dom, ona ma też kotka swojego. Tutaj ma takie itemy. Nie? No i tutaj ona ma... Ale widzowie, ogólnie to jest po prostu taka luźna wioska jakby, nie? A jak ktoś będzie tu używał gamota, to po prostu wyrzucam go z tej wioski, ze świata. Co jest grane, widzowie? Nie wiem, ale patrzcie, widzowie. Uj, niepotrzebne mi to jest, szczerze mówiąc. Nie? Ale ogólnie po tej wiosce zbytnio tak, widzowie, nie ma jakichś tam rzeczy. Nudna ta wioska jest, ale widzowie, tu będzie się dużo zmieniać. Jak chcecie w ogóle odcinki z tego świata, jakby tego jakby robił, a my widzimy, bo to będzie nudne wchodzenie. Dobra widzowie, jesteśmy już. Ogólnie się tepnąłem, bo mam mapę, możemy akurat się teleportować, to tam wiecie. Widzowie. Ale ogólnie to jest taka normalna wioska i ja na tą górę będę chciał schody zrobić, widzowie. Jak ktoś nie ma mapy, to po prostu zrobi wesel. Tak będzie najlepiej, ale wiecie o co chodzi. Tutaj dzwonek, fontana. Taka normalna to jest w sumie wioska. Tutaj zbytnio nic nie ma. My tu jeszcze nic nie robiliśmy, jakby, widzowie. Nie wiem, czemu ten tu tak jest brzydko. Dobra, nieważne, widzowie. To tak. Mam 5. level w ogóle. No widzowie, ogólnie to jednak jest taki zbytnio... Będzie po mnie. Ale widzowie, nie wiem. Widzowie. Ale dobra, nie wiem, widzowie. Jak będzie pod tym filmem, nie wiem, tak 6 łapek w ogóle, to zabijam golema na następnym filmie na tym świecie. Tak, widzowie? Lecimy. Dobra. U, kurde, nie. Ma nie. No tutaj po prostu są normalne, widzowie, domki.
Jeszcze wam mogę pokazać nazwę, jak ten świat się nazywa. Ale widzowie wiecie, o co chodzi. Dobra, widzowie. To ja jakby wychodzę z tego świata i wam jakby pokazuję, jak ten świat się, widzowie, w ogóle nazywa. Chyba tutaj. Ten świat się nazywa Nasz Świat bez Game Mode 1. Tak się nazywa ten świat, widzowie. Dlatego sobie wchodzimy do niego z powrotem. Tylko widzimy się już na chwilę, jak będziemy na świecie. Dobra, widzowie, ogólnie jestem już na tym świecie. I tak, widzowie, chyba będziemy mi się wydaje. Ja się jeszcze przeteleportuję tutaj. I ogólnie to nie wiem, no chyba będzie koniec tego odcinka, widzowie. To nie wiem, może sobie wygram niedługo. Ale dobra, widzowie, kurczę, no mi się wydaje szczerze, że ja nie wiem, co ja robić mam. Tutaj są moje kotki, pieski, szczerze. To jest, mówię, widzowie, to grubo będzie 10 łapek w górę, to wam to pokazuję, widzowie. Tak? Dobrze. Dlatego, widzowie, ja sobie jeszcze spać pójdę. I to będzie koniec tego odcinka, widzowie. W ogóle achievementy mi się zresetowały, bo to jest nowe konto, jakby co, nie? Widzowie. Tylko to będzie koniec tego odcinka, widzowie. Więc jeszcze ten. Więc zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę. Tylko wyjdę z tego domu, bo to jest jakoś ciasno. Dobra, widzowie. Zostawcie łapkę w górę i suba. Widzimy się już w następnym filmie. Za 2 dni. O 14, więc pa!